Tak, jesteśmy w pięknym kraju Szwajcarią zwanym. Tam mamy góry. Na liczniku sto na godzinę, bo więcej nie można. Tak tu pięknie jest. Dzisiaj. <laughs> Pięknie tu jest. E, tych gór chyba nie widać. Na moim mega kurczę, nie Casio. Może tu i ładnie jest, ale nie, mieszkać tu bym nie chciał. Uuu. Ała. Cześć, jestem taki dziwny ludek. A tak naprawdę to jest tutaj tak pięknie. O, taka zima. Jakby ktoś nie wierzył. A tam na tych górach niestety jakoś musimy się znaleźć, tylko jeszcze nie ma konce- konkretnej koncepcji na przedostanie się. Pięknie. Najgorsze jest to, że ma być deszcz pojutrze, ale może jakoś się uda. Nie jest dobrze. Są ślady ludzi, więc tutaj doszła już cywilizacja.
Teleportowaliście?
Tam jest nasze zbawienie gdzieś. Oh. Tam słońce wzejdzie, którego wschodu pewno nie uda nam się zobaczyć. To jest nasz skład, ledwo żywy. Chociaż patrzę na nich, to chyba tylko ja marnie wyglądam. Piękne góry. Czy ja mówiłem nic nie mówić? Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze. Uff, ledwo ciągnę. Ale widoki są zajebiste. Jak Lechu? Dajesz radę? Tak niewiele nam zostało. Tak niewiele nam zostało. Co, wracamy? Słońce wzeszło. Słońce wzeszło.
O, i będzie grzało.
Zajebiście.
Teraz będzie grzało.
Ale masakra się szykuje. Zaraz będzie cieplutko, będzie miło. Na razie jest zimno jak cholera. Ale jest pięknie. Kuna, i tak ci nic nie wyjdzie. Przepalisz. Tu jeszcze niektóre niedobitki dochodzą. Zimno jak nie wiem co. Ale mam nadzieję, że będą loty. Że będą loty. Strasznie wieje, co? Mamy piękną zimę, tak jak chcieliśmy. Wszystko jest zgodnie z planem. Słoneczko nawet specjalnie się przy, przy, przychowało, żeby mi za dużych kontrastów nie robić w nagraniu. Tylko wiatr jakoś się nie słucha. Tam jest bajkowato. A tutaj cały skład się schował przed wiatrem.
No.
Wczorajszy poranek nie nauczył nas niczego.
Niczego.
Dalej się...
Durni byli, tak durni zostali.
Kurde. Dalej się nie mogę wykręcić, bo się obalę. O, tutaj kozica skład.
Hello, hello.
Za to mniej śniegu, ale ty spiknie. Ojejku. Postanowiliśmy zmienić górę z tej naszej, gdzie się wszystko zawsze odbywa, na trochę inną, większą, ale w dole jest masakra.
Masakra. A idziemy tam. Jak dojdziemy oczywiście.
Weź i pomachaj, zobaczymy, czy się odmacha. No. To jest biedy, jak tylko spojrzy. Nie, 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 nie. Nie, on patrzy na wprost.
A tam na przykład pasą się krowy. To jest sesja zdjęciowa, śmigłowce latają. Piękne góry. Spotkaliśmy ludzi z dalekiego kraju. Cześć! <laughs> Skąd jesteście? Co to za flaga jest jakaś? Z ptakiem? Nie jest dobrze. Nie chcę tam jechać do tego kraju. Pan jest też z tego kraju? Nie wstydzi się pan tutaj za kolegów? Wstydzi się pan. Ale ludzi, ja nie mogę. Coś tu się musi dzisiaj jeszcze dziać. Jak Lechu będą latać?
A już tamtą stroną wylatują, widzisz?
Marnie, coś marnie, marnie te pokazy wyglądają. Złe przyszło od dołu. Ale mamy jeszcze godzinę. Więc wszystko się może zdarzyć. Godzinę temu słoneczko, teraz bryndza.
Jak to w życiu bywa.
A naród żądny igrzysk. <laughs> O, tam jest masakra.